Siemaneczko, dzisiaj ogarniamy tą ścianę. Co na niej będzie? Oczywiście tapeta. Robiłem testy, czy się będzie trzymać. No i w sumie będzie. Tylko trzeba ją trochę wyczyścić. I kurwa tu wyrównać. I tam. Bo tapeta musi mieć równo. Będzie to... To będzie w chuj widać spod tapety. Trzeba to kurwa skuć. Kurwa, kamień. Kleimy. Kurwa, mało, mało rozmieszałem. Lepiej nie będzie. Przynajmniej już tak ze ściany nie wystaje. Tu też. I co? Trzeba ją kurwa trochę wyczyścić. Myślałem, żeby to tak trochę papierkiem przelecieć. Ale to za dużo pierdolenia. Dlatego wjeżdżamy na ostro. Nie wiem, czy ta maska działa. Ściana w miarę czysta. Wszystkie grudy powciągane. Dosłownie wszystkie. Co dalej? Mam taki grunt, tu jest napisane, że podkleję do tapet. Oszczędność farb i klei. To kurwa, wiadomo, że używamy. Czas schnięcia od dwóch do ośmiu godzin. Więc jebnę tutaj pierwszą warstwę. Po dwóch godzinach drugą. No i jutro kleimy tapetę. Grunt głęboko spenetrował ścianę. Szony to lubią. Elegancko wygląda. Nie ma co się pierdolić. Lecimy z klejem. I zaraz wjeżdża tapeta.
Klej nałożony. Szybkie podrównanie zacieków wałkiem. Delikatne poprawki. I tapeta położona. Tak to wygląda. <clears throat> Pewnie się zastanawiacie nad tym, dlaczego tu nie ma tapety. Bo tu przykręcam płytę i na tej płycie będzie półeczka. A na tej półeczce będą wszystkie te kurwa dziwne uchwyty. Yy, no na przykład to, nie? To jakieś kurwa gripy. No. Także kurwa jedziemy chyba z tym teraz. Wziąłem sobie garść wkrętów, żeby tą płytę przykręcić. Kurwa, to jest taka gruba stal, że maks trzy wkręty i pierdolę to.
Jeszcze jednego otworu, kurwa, nie przewierciłem. Już jestem cały mokry. Dobra, jakoś przykręciłem. Ta popalona podłoga jednak się do czegoś przydała. Zrobiłem sobie szabloniki. Teraz wycinam to ze z płyty. Przykręcam. I jedziemy, kurwa, z tapetą. Tak to teraz wygląda. Nawet, kurwa, nieźle. No i co? Od razu wjeżdżam z półeczką. Trzeba ten syf, kurwa, ogarnąć. Półka. Bierzesz deskę, przykręcasz do ściany i jest. No chyba cię pojebało, nie na mojej siłowni. Pierdolę taką półkę, że świat nie widział. Zaczynamy. Nada się. Ananaski.
Pewnie myślicie, co on odpierdala. Muszę przeto- przetoczyć patyka od miotły, bo jest za gruby. Na mojej kurwa ekstra zajebistej tokarce z silnika od pralki. Zjebała ci się pralka? <laughs> Nie wyrzucaj, kurwa. Silnik się przyda. Kurwa. Nawet ciut za dużo. Dobra, trzeba wyrównać. Kurwa, o to chodzi. Patrz na to, weźmy coś z burdeliku. Ja pierdolę, półka skończona. Elegancko. Cyk. Niesamowite. Tu miejsce na gripy. Cyk, biorę sobie. Elegancko. No nie, no jak ja zrobię półkę, to nie ma chuja we wsi. No właśnie. To jest kurwa to.